Siema, siema. Witam Was w kolejną niedzielę. I dzisiaj, żeby było ciekawie i różnorodnie, znowu jedziemy na Śląsk. Ale tym razem jedziemy do magazynu Stokrotki. Psary, tam koło Będzina. Opinie na Google'ach czytałem, no to są różne. Pakę już sobie zamknąłem. Jechać w którą stronę mniej więcej wiem. Wiadomo, mniej więcej są dwa palce w dupie, nie? Jeden mniej, drugi więcej. No ale na Śląsk to teraz każdy pojedzie. Jeszcze tylko telefonik wyjmiemy, żeby ustawić sobie już książkę jakąś do słuchania po drodze, bo lubię. No i co? Ruszamy, jedziemy. Jest godzina dokładnie 28 listopad. Kurwa, listopad. 28 luty, godzina 4:45 rano. Za oknami świta, wita się rozkwita. Rano dojeżdżamy już na miejsce, zostało mi tam 2 kilometry. Zawsze jak przyjeżdżam tutaj na Śląsk, to mi się tak jeszcze wydaje, że to jest taki... W niektórych miejscach czuć jeszcze takim PRL-em. Fajny to klimat, ja lubię takie stare klimaty. No ale... Centrum logistyczne, skręcamy. A, tutaj nowy magazyn widzę dopiero budują. Zresztą mnóstwo terenu do zagospodarowania widzę. A to samo co teraz u nas w Piotrkowie, że na byle jakim kawałku tylko terenu już trzeba coś postawić. Co prawda w centrum miasta nie magazyn, a bloki powstają. Na każdym rozkładzie... O, sarenki. Nie pokażę wam sarenki. Na każdym skrawku jakiegoś trawnika powstają zaraz bloki, na którym tylko da się coś postawić, żeby to miało jakiś rozmiar przydatny do postawienia bloku.
A na obrzeżach właśnie, no Piotrków jest na takim szlakiem przeprawowym, że tak powiem, między trasami właśnie na południe, na wschód, na zachód. Że tych oprócz Strykowa właśnie koło Piotrkowa powstaje od groma magazynów różnego rodzaju. Wydruk zrobiłem, bo tu musi być wydruk temperatury jeszcze z chłodni. Tyle, że wcisnąłem <laughs> nie to co trzeba i mam trochę makaronu. Coś reflektuje. Drogę powrotną mówię od razu, że bo jechałem teraz normalnie trasą, tak jak jechałem na Gliwice i na węźle Pyrzowice tam przy lotnisku zjechałem w stronę miasta, tutaj kawałek trasą i no, każdy, kto przyjeżdża na Stokrotkę do tutaj Będziny, Psary, dokładnie adres to są Psary, Akacjowa, to wie, którędy przyjechałem, ale mam zamiar, pogoda dzisiaj aura taka sobie, ale mam zamiar sobie w drodze powrotnej zrobić wycieczkę trochę i pojechać starą trasą, czyli pojechać teraz na Częstochowę starą trasą i później z Częstochowy na Piotrków też starą trasą. Wiadomo, że to będzie troszeczkę bardziej pewnie uciążliwe niż trasa, aczkolwiek nie wiem, czy bardziej uciążliwe przez te remonty, które tam jechałem, wiadome, które od mniej więcej, no są od samego Piotrkowa do samego wjazdu już tej obwodnicy częstochowskiej, za Radomsko jeszcze kawał za Radomsko, mnie tak wytelepało w tej solówce tutaj, <laughs> że to jest nieporozumienie dosłownie. Tak mnie wytrzęsło, że nawet jeśli miałbym troszeczkę dłużej jechać tamtą drogą, to i tak tamtędy pojadę. Z samej czystej ciekawości. 8:20, czyli wszystkie opinie na temat tego magazynu napisane na Google'ach <laughs> widzę, że się potwierdzają. Półtorej godziny już czekam na telefon. No i dupka. W swoim plecaku, takim właśnie, ja to nazywam ETC, czyli Every Tracker Care, czyli takie podręczny bagaż każdego kierowcy skoczka, nie mającego swojej ciężarówki, tylko skaczącego między jedną a drugą pod tym kątem skoczka.
W swoim plecaku mam taki zestaw niezbędny dla mnie, znaczy taki, który chcę nosić. A propos plecaka, na pewno wpadłem na taki pomysł, żeby wam nagrać po prostu jakiś odcinek, nie wiem, może w domu jak będę, może w ciężarówce którejś jak będę jechał, będę miał więcej luzu. Znaczy, no teraz też mam dużo luzu, ale nie chce mi się grzebać. Nagram na pewno jeden taki krótki jakiś odcinek na temat wyposażenia tego plecaka, jeśli by was to interesowało, no to fajnie. I tego, co ja tam noszę, czyli co jest mi potrzebne, typu kamizelki jakieś. No, nagram wam, to wam pokażę. Hurra, udało się! Jesteśmy pod rampą, jest godzina 8:45. Rosła polna. W sumie polna, bo tutaj magazyn w polu takim, że masakra. No i co? Odjechałem. No i teraz zaczynamy kolejny etap rozładunku, dostawy, czyli może nie rozładunku, tylko dostawy, czyli oczekiwanie na zwrot dokumentów. Telefon w pogotowiu. No. Dzwoń. Nie dzwoni. Zobaczymy, o której zadzwoni. 10:25. Właśnie odebrałem dokumenty. Zdejmujemy trochę tych odblasków. I ruszamy w drogę powrotną. Nareszcie. Na powrocie ustawiłem sobie, a tak sobie ustawiłem GPS na Janosiku. Zobaczymy. Dobra, jedziemy.
I thought that it was different, thought that everything was as it seemed. And life was like a movie, but I was living in a dream. Ooh, rain's falling now. Ooh, and it drowns me out. All I got is myself tonight. I tried listening to you, but all the things you put me through, you put me through. Put me through, put me through, all the things you put me through. Well, I give you.
We're hurting me, not you. All the things you put me through, were hurting me, not you. Hurting me, not you. You. But all the things you put me through were hurting me, not you. Were hurting me, not you. All the things you put me through were hurting me, not you. Were hurting me, not you. All the things you put me through were hurting me, not you.
Krótka przerwa w podróży. Skoczę sobie po coś do picia tylko i szybka toaleta i jedziemy dalej. Jesteśmy już przed Radomskiem. Minęliśmy Częstochowę. Jak chyba już widzieliście zresztą. No jeszcze jakaś godzina drogi do Piotrkowa, tak liczę.
I thought that it was different, thought that everything was as it seemed. And life was like a movie, but I was living in a dream. Ooh, rain's falling down.
O, cała droga za mną. Dojeżdżam już do bazy. No co, kilka słów podsumowania. Niedzielna wyprawa, dochodzi godzina 13. Razem z 10-minutową przerwą na stacji benzynowej. Stokrotka w tym Będzinie, w tych pucharach. Masakra, strasznie długo się czeka. Aczkolwiek samemu rozładowują i tak dalej, i tak dalej, no ale no czas oczekiwania masakryczny, dosłownie nie jest to zbyt fajne.
A teraz całe niedzielne popołudnie dla mnie. Trasa właśnie od ta, którą widzieliście, którą jechałem. Stara, może to nie. Stara to była tylko do Częstochowy, stara gierkówka. A od Częstochowy już jechałem drogą numer 91, aż tutaj do Piotrkowa. Bardzo urokliwa, bardzo klimatyczna. Właśnie między tam Dąbrową Górniczą a Częstochową. Od groma różnych knajp wzdłuż tej gierkówki, od groma różnych restauracji, zajazdów, jakichś budek z jakimkolwiek jedzeniem. No i taki zamierzchły relikt tego minionych czasów, czyli gierkówka, no jak to sama nazwa wskazuje, no.
900 metrów. Skręć w prawo.
No i cicho. I fajnie się tamtędy jedzie, na pewno jak już sobie kupię w końcu motocykl, na pewno tamtędy się wybiorę jeszcze na Śląsk. I fajnie się tamtędy jechało, fajnie się tędy wracało. Droga właśnie od Częstochowy już 91 tutaj do Piotrkowa też nawet niezła. W miarę równa, fajna. Spokojnie się jechało, na pewno dłużej niż po autostradzie, nawet po autostradzie po tym remontowanym odcinku. Ale fajnie się jechało. Niedzielną wycieczkę uważam za bardzo udaną. Wycieczkę <laughs> z...
Skręć w prawo.
Czekajcie, skręcę tylko. No a co się stoisz i patrzysz, abyś mogła... Nie mogła wjechać. Ajcie kobiecie. I także niedzielny poranny wypad razem z południowym takim powrotem krajoznawczym. Bardzo fajny, bardzo udany. Także ogólnie dzisiejszy dzień jest na plus. Papiery zaniesione. Tam stoi Mercedes. Soluwa. Mercedes koło Mercedesa. No i na tym kończymy wyprawę niedzielną. Żona z obiadem czeka, więc pędzimy na rosołek. Do następnego.